Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej mecz Ekstraklasy. Raków Częstochowa zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek, nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Na Państwa ekranach skład Rakowa Częstochowa na ten mecz. Wyjdą na boisko w formacji 1-3-4-3.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Spójrzmy teraz, jakim składem gra dzisiaj Jagiellonia Białystok. Na papierze wygląda to na 1-5-3-2, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle. Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
Gwizdek i zaczęło się. Zdecydowane wejście teraz. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Wrzuca piłkę w pole karne. Tym razem nic z tego. Świetna interwencja, znowu mają piłkę. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Jagiellonia traci piłkę.
Jesus Imaz. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Chyba trafi! Dobra, spokojna interwencja. Niestety traci piłkę. Decyzją sędziego od rzutu wolnego zacznie zatem Jagiellonia. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Zoran Arsenić. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Jagiellonia coraz bliżej bramki. Co teraz zrobią? Przykryl pędzi ze skrzydła na środek. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Za wysoko. Jednak ten strzał był minimalnie niecelny. Patryk Kuhn przy piłce. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Tak się powinno stopować ataki rywala. Jest decyzja sędziego. Jaga wznowi grę od rzutu wolnego.
O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Tylko minuta dodatkowego czasu. Dobra presja teraz, mają piłkę. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Decyzją sędziego od rzutu wolnego zacznie zatem Jagiellonia. Złe zagranie. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Mogą teraz skontrować. Mają dobre opcje. Raków może próbować akcji skrzydłem. Szkoda tego kontrataku. Wystarczyło to trochę lepiej rozegrać. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Przykrył. No nie. Prosto pod nogi rywala. Tudor. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Ojej, czy naprawdę trzeba było strzelać z takiego kąta? Drużyna chyba oczekiwała lepszej decyzji, Jacku.
No tak, nie zawsze trzeba próbować na siłę, czasem warto pomyśleć, zagrać inaczej. W końcu piłka to gra drużynowa. Nie wiem, co się dzieje. Obu drużynom czegoś dziś brakuje. Mają ogromne problemy z przedostaniem się pod bramkę rywala i oddaniem strzału. Oby nam się ten mecz rozkręcił.
Bardzo dobre wejście wślizgiem, odbiór piłki. Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Dobra teraz obrona bramkarza. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu.
Teraz z rogu na 11 metr. Tutaj coś nie zatrybiło. Udany blok, brawo. Przeciwnicy przejmują. Wychodzi na pozycję. I tak wybronił ten strzał niesamowicie.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szansy.
Wrzuca w okolice 11 metra. Broni to bramkarz. A na dodatek przytrzymuje piłkę. Świetne zachowanie.
Strzał może nie powalał na kolana, ale przy takim też trzeba wykonać swoją robotę. Brawo!
Strata Jagiellonii. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. I tracą teraz posiadanie piłki. 10 minut do końca tego meczu. Ostatni chyba już atak Jagiellonii, która w końcówce próbuje przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Taras Romańczuk był w dobrym miejscu. Przejmuje piłkę. Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska.
W chwilach takich jak ta wsparcie kibiców naprawdę się przydaje. Do końcowego gwizdka już tylko parę minut, a rezultat wciąż remisowy. Właśnie teraz doping fanów gospodarzy może ponieść ich do zwycięstwa.
I Raków bez piłki. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Znów niefrasobliwie Raków. Strata piłki. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Jesus Imaz.
Bomba w górę. Gra. Musi się mocno skoncentrować. To w tej chwili najważniejsze. Strzelił! Pewnie i celnie.
Doskonale wiedział, co należy robić.
O nie! Tak się nie strzela jedenastek. Jeśli chce się zrobić dobrą podcinkę, to trzeba jednak trafić w bramkę. Jest! Bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa na wykonawcy.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Jest bramka! Pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Być albo nie być. Dźwiga teraz na barkach ogromny ciężar. Strzelił mocno! Tuż przy słupku. Bramka!
Taki strzał jest bardzo trudno obronić.
Stawką jest wygrana. Ten jeden strzał zadecyduje. Spora presja. Serio? Można tak strzelać karnego?
Nie zapomni tego chyba nigdy. Potworne pudło.
Tak jest! Gol! Nie zawiódł!
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Wszystkie oczy zwrócone na niego. Za chwilę może dać im zwycięstwo. I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
Tak, brawo! Kapitalnie się teraz zachował bramkarz. To była interwencja, która wprowadza jego zespół do kolejnej rundy.
Trzeba przyznać, że wspaniale się zachował. Wygrał swoim kolegom ten awans.